Wzywam posiłki. Ha. Hej, chciałeś czegoś? Też jestem. Cześć, świetnie wyglądasz. Zniszczę wszelkie zagrażające nam zło. Siema, jestem. Co u was? Dobrze się bawicie? Walka ze złem to nie zabawa. Po co nas ściągnąłeś? Zaprosiłeś nas na film? Ekstra, nie odmówię. Cii, milczcie, oglądajmy. Czy ktoś zna odpowiedź? Kto dawno się nie zgłaszał? Czemu on patrzy na mnie? Gdybym tylko mogła być niewidzialna. Aby to wystarczyło. Może... Madison. Nie, ja podziękuję. To się nazywa umiejętność. Kto by się tam przejmował algebrą? Jak ona to zrobiła? Jak można tak po prostu zniknąć? Trzeba było zabrać płaszcz. O, tak. A teraz upał? Czy ona tu jest? Czego ja bym nie zrobił dla tych dzieciaków? Gdybym tylko była bogata. Skąd tyle piasku w moich butach? Ta podstępna żmija! A, ups! Koniec wakacji! Widzę cię przecież! Mówię do ciebie! Już się nie wymkniesz. A, niech będzie. Wracamy do klasy. Zaraz, znowu mi zwiewa? Idę za nią. Uuu, musiałaś tak daleko? Daj mi minutkę. To tyle, jeśli chodzi o moje supermoce. Rany, ale mi się kręci w głowie. Do roboty! Uwielbiam tę pracę. Wykorzystam swój urok. Oj, klientka idzie. Dobry? Czy to lizak? To jakieś żarty? Jest zakaz. Myślałam, że to żart. Ale jest mój. Oddawaj. Nie. Dawaj mi to. W życiu. Chcesz zęby przez to stracić? Puszczaj go. Jak to w ogóle możliwe? Ała, moje policzki. Oddawaj mojego lizaka. Nie. Tu jest jego miejsce. Jesteś podła. Chcesz? Mam własne. Dobra, własi nie marudź. Dzięki. Przepraszam, sorki.
W końcu. Chyba mi się zepsuły. Głupia ja, zapomniałam, że to cukierki. A? Ale dobre. Wyjaśnię to. Weźcie okulary trzy D i wyjmijcie szkła. Włóżcie w ramkę kolorowe cukierki i podgrzejcie je. Zaczną się rozpuszczać. Rozprowadźcie, żeby wypełniły ramki. Potem poczekajcie, aż ostygną. Miłego oglądania. Jak widzisz, nie oszalałam. Ale fajne, masz zapasową parę? Czad. Mmm. Wdechę. Czy to nauczycielka? O nie, oby mnie nie przyłapała. Nic przy sobie nie mam. Tak, chyba rzeczywiście. Czy ten dzień musi się tak dłużyć? Jestem wykończona. To chyba moja szansa. Hej, uważaj, moje cukierki! Dlaczego? No to masz kłopoty. Pora się trochę cofnąć. Dobra, muszę je lepiej ukryć. Okej. Ale ten dzień się dłuży. Okej, teraz jest odpowiedni moment. Widzę ją. Co ona tak szybko? Uff. Zaraz, moje sznurowadło! Nie! Moje cukierki są wszędzie! Witam. Zabieraj stąd to świństwo! Muszę spróbować jeszcze raz. Zaczynamy. Ua! Głupie sznurowadła. Wszystko pod kontrolą. Ale gdzie schować cukierki? Chyba mam pomysł. Tak, chusta nada się idealnie. Teraz tam zostańcie, okej? Idziemy. Nadchodzi błyskawica. O tak, buty związane, co nie? Jeden i drugi. Dobra, jestem gotowy na lekcję. Nie mam żadnych słodyczy, wcale. Okej, wchodź. O, jej perfumy, ależ one są mocne. O, psik! Wow, to bolało! Ja tylko... A zresztą nieważne. Zabieraj to stąd.
Czekałem cały miesiąc. Oby był dobry. He? Co to ma być? Przyszłam obejrzeć to? Zło nigdy nie śpi. Dobro też nie może. Au, on mnie uderzył. Co za złoczyńca. Proszę, proszę, co my tu mamy? Skarb. Tylko sejf stoi mi na drodze. <laughs> Ale znam szyfr. Tak, działa. Otworzę i zgarnę nagrodę. O, ja cię, jaka piękna. He? Co to było? Chyba mi się wydawało, muszę wziąć się w garść. To? Światła zgasły, to zły znak. O, oby to nie było straszne. Nie zniosę tego upiornego napięcia. Ej, nie po oczach! A, nie, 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 mam kłopoty! A, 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 co za nudna noc. Kto by pomyślał, że policjanci tyle siedzą? Hm? Kto to? Co się dzieje? Oj, oj. Mogę ci w czymś pomóc? Było tak ciemno i strasznie i wtedy pojawił się on. Założę to. Może będę bezpieczny. Tak, więzienie. Schowam się. Tu mnie nie znajdzie. Koniec z ciemnością i nietoperzami. A czy ten typ sam się aresztował? A, tak. To mój nowy dom. I zamknął się w celi. Zamknięta. Jestem bezpieczny. Muszę być. Czad, aresztowałem go i nawet nie kiwnąłem palcem. <laughs> Co przegapiłem? Super film, mnóstwo akcji i kupa śmiechu. A, złoczyńcy! Znowu zapomniałem kluczy? Ale ze mnie oferma. Co to było? Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Wow! Co to w ogóle jest? Ale dziwne uczucie. Tylko spójrzcie! Można się chyba przyzwyczaić. Zaraz was dorwę, klucze! Dobrze, że nie mieszkam daleko. Już prawie je mam. Auć! Głupi kaktus! To znaczy, że jestem blisko. Już prawie... Bingo! Brawa dla mnie! Wow! Super ramiona są całkiem przydatne. Tada!